Cześć, tu Klaudia. Witajcie na moim kanale My Korean Fairy Tale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać zakupy, które zrobiłam ostatnio w Korei. Na początek pokażę Wam zakupy spożywcze z Homeplasa, także zapraszam. To zaczniemy sobie od kimu, czyli wodorostów. Kimu jem bardzo dużo, zwłaszcza takiego, który jest prażony z sezamem i z olejem, bo jest naprawdę wspaniały do ryżu, dlatego mega polecam. I dzisiaj pokażę Wam, jaki kim kupiłam. Ja kupiłam taki kim na promocji i to jest kim z olejem z oliwek, a ten drugi tutaj to jest kim z tylkirem, czyli olejem z pachnotki. Tej marki jeszcze nie próbowałam, więc ciekawa jestem bardzo, jak smakuje. Jak kupujecie taki kim w Korei, to warto go kupować na promocjach, bo właśnie bardzo często można dostać bardzo fajne zestawy, w których są różne smaki kimu, czyli wodorostu. Kolejny kim, który kupiłam i y, który ostatnio też już jadłam, to jest kim też z oliwą z oliwek. Y, I on jest bardzo dobry, jest y, bardzo fajnie uprażony. Na pewno zrobię jego test i porównanie z innymi kimami, które mam. Także czekajcie na test. Tutaj też mamy inny rodzaj kimu z oliwą z oliwek. On też był na promocji i jego też na pewno spróbuję. Kolejny kim, który kupiłam, to jest kim do kimbabu. U nas chyba koreańskiego kimu do kimbabu, przynajmniej w sklepach stacjonarnych, nie ma. Chyba mi się nie zdarzyło jeszcze spotkać. Natomiast na pewno jest taki kim do sushi, to znaczy są nori do sushi <laughs> japońskiej produkcji. Kupiłam też jeszcze jeden kim do kimbabu z firmy Pibigo i to jest chyba... to jest Park Seo-joon bodajże? Park Seo-joon? Tak? Dobrze mówię? Tak mi się wydaje. Jeśli kojarzycie tego pana, on jest aktorem. I jeśli znacie taki serial Hwarang, to on w nim grał właśnie. I w wielu innych serialach. Ale Hwarang lubię akurat najbardziej, więc dlatego kojarzę go z tym serialem. Także to jest pan Park Seo-joon. Także możecie sobie kupić w Korei kim z takim panem. Lub też z innymi. Bo czasami są różne produkty właśnie, które reklamują aktorzy. I kolejna rzecz, którą kupiłam z tego działu, czyli kimu. Słyszycie? To jest kimjaban. Kimjaban to jest y, taka bardzo fajna posypka zrobiona z kimu i ona też jest bardzo często z różnymi przyprawami, e, to znaczy z olejem generalnie, jest też prażona z różnymi olejami. Ten akurat nie jestem pewna, z czym jest, będę musiała potem sprawdzić. Natomiast e, tutaj akurat mam taki dwupak i jeden, jeden jest po prostu z sezamem, A drugi jest z sezamem i z orzeszkami. I to jest naprawdę pyszne. Ten kimdziaban, z tego co pamiętam, jest lekko słodkawy, ale zrobimy sobie też test tego kimu, znaczy kimdziabanu, czyli tej posypki z wodorostów. I zobaczymy, czym się różnią. Tak jak widzicie, kupiłam tego kimu całkiem sporo, ale ja go jem naprawdę dużo. Praktycznie codziennie do ryżu otwieram nowe opakowanie i zjadam co najmniej połowę. Taki kim w mojej kuchni jest niezastąpiony i Wam też serdecznie go polecam. Teraz pokażę Wam jeszcze kilka innych rzeczy, które kupiłam. Pankaru, czyli taka panierka, którą u nas też można dostać, między innymi w Auchan. I w różnych sklepach osiedlowych czasami też jest. I to jest taka coś jak bułka tarta, yy, tylko trochę grubsza. I z tego naprawdę są bardzo fajne, nie wiem, kotlety, ryba taka w panierce. Także polecam, zwłaszcza że można to dostać w Polsce. Kolejna rzecz, twigimkaru, czyli taka panierka do tempury. I ona też jest w Polsce dostępna, jest chyba koreańska, jest też japońska. Wydaje mi się, że jest też taka, która jest robiona przez polską firmę. W każdym razie takie panierki są w Polsce dostępne. Kolejna rzecz, którą kupiłam, kuksu, czyli makaron. Jakby u nas nie było makaronu, więc musiałam przywieźć z Korei. Ja szczerze mówiąc chciałam e, zobaczyć, czy różnią się czymś w smaku od naszych, więc przywiozłam takie kuksu i na pewno zrobię e, jakieś fajne kuksu koreańskie z tego. Jak już mówimy o makaronach i zupach, to nie może się obyć bez dashima. Dashima to jest rodzaj wodorostu. W Polsce znany chyba bardziej jako konbu z japońskiego, bo tak też najczęściej jest sprzedawane. Chociaż w sklepach z żywnością azjatycką dashima też się pojawia. Macie do wyboru i japońskie konbu, i koreańską dashimę. I to jest właściwie niezbędny składnik każdego yuksu, czyli każdego bulionu, którego używają Koreanki. Także jest to konieczne, jeśli chcecie gotować coś po koreańsku, zwłaszcza jeśli chcecie gotować zupy. To naprawdę polecam, zwłaszcza że taka dashima nie jest droga, starcza na długo i y, można ją bez problemu w Polsce dostać. Znaczy może nie bez większego problemu, ale jeśli nie macie y, niedaleko żadnego sklepu z azjatycką żywnością, to można to bez problemu zamówić w internecie. Jak już mówiliśmy o dashimie, to mam tu coś takiego, jak taki magiczny dashipek.
I to są takie gotowe torebki z dasidą i z miolci, z różnymi innymi rzeczami, które są potrzebne właśnie do yuksu, czyli do koreańskiego bulionu. I ja kupiłam różne rodzaje tych dasipek i zaraz Wam pokażę jakie. Nie będę teraz tego otwierać, ale następnym razem jak będę robiła jakąś koreańską zupę, to na pewno Wam pokażę, jak się tego używa, jak to wygląda i jak smakuje. Na pewno Wam też opowiem. Kolejne te dasipek, które kupiłam, to jest manneung yuksu. I ten jest zrobiony z hwangtae. W koreańskiej kuchni hwangtae jest bardzo często używana. Właśnie do zup między innymi e, jest, można zrobić na przykład hwangtaeguk, e, ale też jako właśnie składnik bulionu, e, który jest podstawą innych zup. I kupiłam też taki tutaj z tym krabem na rysunku e, o smaku hemul. Hemulguk, czyli o smaku e, owoców morza. Tego smaku yuksubek jestem naprawdę bardzo ciekawa, bo ja bardzo lubię owoce morza i bardzo często używam do zup właśnie owoców morza. Więc ciekawa jestem, jaki wyjdzie bulion właśnie gotowany na tych torebkach. Kolejna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, to jest jinmicie. I jinmicie to są takie paski z kałamarnicy i one służą do przygotowania jednej z najbardziej popularnych przystawek koreańskich, czyli bancianów. I któregoś dnia zrobimy sobie takie jinmicie pukkum, czyli właśnie taką um, przystawkę z jinmicie, czyli z pasków z kałamarnicy. I tak jak Wam mówiłam, to e, warto w Korei e, polować na różne promocje, bo tutaj, tak jak widzicie, są dwie sztuki. I zazwyczaj jest tak, że te dwie czy trzy sztuki, jak są w zestawie, to wychodzą taniej. Także warto jest polować właśnie na takie promocje, zwłaszcza jeżeli lubicie jakiś produkt i używacie go częściej w kuchni, to naprawdę się opłaca. Kolejna rzecz, która jest niezbędnikiem, absolutnym niezbędnikiem w koreańskiej kuchni, czyli gochugaru. I ja kupiłam sobie takie kilogramowe, bo mm, takie większe też jest ciężej przewieźć, zresztą to dużo kosztuje całkiem. Ja akurat kupiłam to gochugaru za dziesięć tysięcy, właściwie dziewięć tysięcy dziewięćset, e, czyli za jakieś trzydzieści cztery trzydzieści pięć złotych, tam w zależności od przelicznika, e, który jest w tej chwili. E, I z tego co wiem, to w Polsce można dostać właśnie takie e, około kilogramowe gochugaru za około czterdzieści złotych. Także ta cena, która jest w Polsce, To jest dobra cena. To gochugaru, które możecie dostać w Polsce, przeważnie jest z Chin, bo ono jest tańsze. I ja też kupiłam takie gochugaru, które jest z papryczek z Chin, a nie z papryczek z Korei, dlatego że ono jest tańsze. Bo to gochugaru, tak jak mówiłam, kosztuje około trzydziestu, powiedzmy czterech, trzydziestu pięciu złotych. Natomiast gochugaru o tym samym rozmiarze um, koreańskiej produkcji, to znaczy takie z papryczek produkowanych, papryczek rosnących w Korei, to gochugaru wtedy kosztuje około siedemdziesięciu złotych, osiemdziesięciu złotych, czasami nawet sto kilka złotych w zależności od firmy. To gochugaru tutaj to jest kimchi gochugaru, czyli to jest takie gochugaru, czyli ten proszek chili, który używamy do kimchi. Natomiast ja używam go też normalnie do zup, do różnych bancianów, czyli do koreańskich przystawek. I myślę, że szczerze nie ma aż tak wielkiej różnicy, jeżeli chodzi o um, smak. Możemy sobie też z niego zrobić kołun gochugaru, czyli um, takie um, bardziej zmielone gochugaru. I pokażę Wam jak któregoś dnia. Kolejna rzecz, którą kupiłam, to jest fasola. I to jest czarna fasola. Jeśli interesujecie się kuchnią koreańską albo na przykład oglądacie dramy koreańskie, czyli koreańskie seriale, to zapewne widzieliście kiedyś w dramie taki ryż, który ma taki czerwonkawy kolor. Taki bordowy, czerwony, coś takiego. I ten ryż jest właśnie robiony z fasolą. I e, zazwyczaj jest to czarna fasola. E, można użyć na przykład takiej fasoli jak ta. I dlatego ja kupiłam, bo było na promocji. I to, co jest fajne w Korei, tak jak mówiłam, to są te eventy typu one plus one. I to też było na one plus one. Ja na początku nie wiedziałam, bo nie zauważyłam, szybko robiłam te zakupy. Nie zauważyłam, że ta czarna fasola jest sprzedawana właśnie w ramach takiego eventu one plus one, czyli jeden plus jeden. Jak już przyszło do kasowania tej fasoli, to pani mi powiedziała, że ta fasola jest właśnie w trakcie tego eventu one plus one i żebym sobie szybko pobiegła po kolejną. Więc zatrzymała kolejkę dla mnie, żebym ja mogła sobie właśnie um, wziąć tą fasolę i żeby nie być strata na tym. Także super, naprawdę. Koreańczycy pod tym względem są naprawdę e, cudowni. E, zwłaszcza dla obcokrajowców, którzy mogą nie wiedzieć, że e, jest taki event one plus one, tak? No i tak to bylibyśmy stratni, albo po prostu trzeba byłoby zostawić tą fasolę, bo inaczej to ciężko im będzie to po prostu jakoś policzyć, tak? Nie wiem w sumie jak to jest, chyba, chyba nawet nie mogą tego zrobić, jeżeli coś jest na takim evencie. Natomiast ym, podpowiedziała mi, że właśnie to jest na tym evencie i zatrzymała kolejkę, żebym mogła po tę fasolę pójść. Także mam takie dwie, dwie wielkie paki fasoli. Kolejna rzecz, którą przywiozłam, To hallabongciong, czyli coś podobnego do yujacha, jeśli słyszeliście o yujacha, czyli um, tej takiej herbacie cytrusowej. Ja nigdy nie pamiętam, jak to się nazywa, ten cytrus. Hallabongciong to jest taka konfitura zrobiona z hallabong, czyli też z rodzaju cytrusa, który wygląda troszeczkę jak pomarańcze. Jeśli tutaj może na obrazku będziecie widzieli, taka trochę mandarynko, pomarańcza, coś takiego. Ja samego tego nigdy nie jadłam, w sensie nigdy nie jadłam tego owocu, więc nie powiem Wam, jak smakuje, ale może będę miała jeszcze okazję kiedyś spróbować. I to jest właśnie taka konfitura, którą potem zalewamy wodą i tak samo jak yujacha, ten właśnie hallabongciong na pewno będzie bardzo fajny na zimę, na jakieś chłodniejsze dni. U nas wiosna, wiadomo jaka jest, co chwilę pada deszcz i w ogóle, także może nawet latem czasami będzie ochota na coś takiego. Także kupiłam taki duży właśnie słoiczek tego hallabongciong. Jeśli Wam się podobało, to łapki w górę, subskrybujcie i zapraszam na kolejny filmik.